Witajcie w piątkowym marketingu. Dziś wraz z Tomkiem odpowiemy na pytanie, czy już za późno na kampanię świąteczną. Zaczynamy. Dla Was dzwoneczek, subskrypcja i łapka w górę, a dla Tomka pytanie tytułowe, czyli czy już za późno na kampanię świąteczną?
Mm, Zasadniczo nie, bo jesteśmy krótko po Black Friday i kampanie były skupione w, przede wszystkim wokół tego, e, o krok przed Mikołajkami, więc właściwie to jest idealny czas, żeby zacząć już działać. Natomiast jeśli ktoś dopiero się zabiera za planowanie tej kampanii, za e, całą jak gdyby mm, obróbkę materiałów, przygotowanie wszystkiego i tak dalej, no to w zależności od skali, ale faktycznie może być trochę późno i może nie zdążyć.
No a jeżeli wiemy, już mamy doświadczenie, rok temu robiliśmy kampanię świąteczną, to czy możemy zluzować i w tym roku podejść do tego tak, że a, mamy piątego grudnia, to na spokojnie jeszcze mamy tyle dni do Wigilii i czy tutaj dobrym pomysłem jest to, żeby powielać to, co w zeszłym roku, dwa lata temu robiliśmy w kampanii świątecznej?
Zawsze ekonomia pracy jest uzasadniona, czyli <laughs> jeśli mieliśmy już coś, co nam wcześniej działało, dlaczego z tego nie skorzystać? Ale no, trzeba też się zastanowić nad tym, jak wygląda aktualnie rynek, czego oczekują nasi konsumenci, bo te trendy w marketingu bardzo szybko się zmieniają. Dzisiaj to, co działało rok temu, może już teraz nie działać. Dwa, nasi odbiorcy też się nudzą, też widzą te rzeczy, więc warto być przygotowanym na to, żeby troszeczkę to urozmaicić, zrobić inną promocję, nieco inną politykę rabatową na ten okres, no, postawić też na innego rodzaju grafiki, a w ogóle może inaczej podejść do tematu pod kątem e, samego materiału promocyjnego i tak dalej. Tak jak, nie wiem, kiedyś stawialiśmy na reklamę bardziej statyczną, banery, e, czy promocję do naszych odbiorców w newsletterze, teraz można ich troszeczkę zaskoczyć inną akcją, dać jakieś prezenty naszym wiernym odbiorcom, a postawić na przykład na materiały U G C, czy w ogóle opinie naszych e, klientów e, i przedstawienie naszych produktów przez nich e, do nowych odbiorców. Tak, także tutaj możliwości mamy bardzo dużo. No, kwestia tego, ile pracy chcemy w to włożyć i jak nasz produkt się tak naprawdę do tego nadaje, żeby być tym produktem świątecznym.
Mhm. A jeżeli chodzi o finanse, to czy tutaj warto inwestować więcej niż w zwykłe kampanie w ciągu roku?
Zawsze powinno być to przemyślane pod tym kątem, na ile ten budżet nam się po prostu zwróci. Trzeba pamiętać o dwóch rzeczach, że okres świąteczny, tak jak też promocje przed Black Friday i wiele tych okresów, kiedy są z założenia wzmożone yy, promocje i sprzedaż w sieci, e, czyli ten konsumpcjonizm jest na wyższym poziomie, to również koszty w reklamach rosną, ponieważ no, trzeba nale traktować internet, przestrzeń reklamową, wszystkie media jak taką tablicę reklamową, która nie ma nieograniczonego miejsca i my się po prostu o to miejsce bijemy. Staw, im więcej jest jak gdyby chętnych na prezentację swoich ofert, tym koszty są wyższe, więc o tym należy pamiętać. Więc czas antenowy w cudzysłowie w okresie przedświątecznym jest jednym z najdroższych czasów tak naprawdę w, dla reklamodawców, tak? Jednocześnie jest to też okres żniw, bo konsumenci dużo kupują i tutaj bardzo ważne jest, żeby po prostu przemyśleć poziom inwestycyjny do oczekiwanych zwrotów z tej inwestycji. Odpowiadając tak, warto inwestować, jeśli wiemy, że, że jesteśmy w stanie po prostu w tym okresie sprzedać więcej, licząc się z tym, że po prostu mamy też droższe stawki.
Mówiłeś o U G C i o różnych, y, chwytach, ale jeżeli chodzi o nasz produkt, to jak go wyróżnić? Bo, bo wspominasz o tym, że, e, mamy tutaj wiele zabiegów, nasza konkurencja też rośnie w siłę. No i na co postawić w tej kampanii świątecznej, żeby te produkty jakoś, e, wydobyć z tego całego zamieszania?
Takim najpopularniejszym zabiegiem jest oczywiście polityka rabatowa. Tylko ja zawsze zachęcam klientów do tego, żeby dostosowali politykę rabatową do danego charakteru promocji bądź do danego produktu. I możliwości jest bardzo wiele. Musielibyśmy naprawdę sporo czasu poświęcić, żeby omówić różne strategie, ale jedną z takich popularnych strategii w przypadku świąt, gdzie, gdzie chodzi o prezenty, o obdarowywanie kogoś, jest to, żeby postawić na potrzebę bliskich, na przykład w samej komunikacji, tak? Że możemy zadbać o naszych bliskich, dać coś naszym bliskim i to jest bardzo fajny element. Ale druga rzecz, yy, zadbać w naszej polityce rabatowej o to, abyśmy sprzedawali więcej tych naszych produktów, czyli na przykład stworzyć z nich atrakcyjne pakiety, atrakcyjne paczki produktowe, atrakcyjne zestawy, które po prostu chętniej się kupuje w postaci prezentów. Bardzo dobrym zabiegiem jest na przykład zamówienie sobie na produkcji wcześniej, no ale tak jak rozmawiać, to trzeba zrobić wcześniej, e, zestawów prezentowych. Wtedy dużo łatwiej jest taki zestaw sprzedać, a jednocześnie mm, jak gdyby koszt, e, pojedynczy koszyk nam wówczas rośnie, tak? Podobnie możemy zrobić, jeśli mamy pojedyncze produkty, że na przykład sprzedajemy je w wielosztukach, czyli mamy skalowalne rabaty. Rabat rośnie wraz z jak gdyby zakupem większej ilości sztuk, co od razu jak gdyby daje nam taki, takie wskazanie na to, że może to być prezentem. Więc tu zabiegów jest dużo. Ja bym postawił po prostu na dobrze skonstruowaną politykę rabatową, dopasowaną do świąt i pod prezenty dla innych, ale też możemy od razu myśleć o tym, żeby na przykład dawać coś dodatkowego, czyli jakiegoś fajnego gifta z samego zakupu dla naszych odbiorców, nie wiem, jakiś atrakcyjny e-book, jakiś gratis i tak dalej, zależy jakie mamy produkty. Albo na przykład jeśli dysponujemy systemem e, cashbackowym, jakimś punktowym, jakimś programem e, mm, afiliacyjnym, partnerskim, no to na przykład atrakcyjne zwroty czy podwojone punkty w programie lojalnościowym i tak dalej.
I na koniec pytanie, y, myślę, że dość może być kłopotliwe, ale dasz sobie radę. <laughs>
<laughs> Zobaczymy.
Y, Czy y, warto grać w zielone i czerwone na święta? Czy te kolory tutaj nam już y, trochę się opatrzyły, czy one dalej działają psychologicznie?
Nie, no oczywiście, że tak, bo umu-, znaczy z mojej, z-, według mnie jak najbardziej. Natomiast to ma dwie strony medalu, bo po pierwsze, z jednej strony nadajemy ten charakter świąteczny i kiedy tak jak z je-, jadącą ciężarówką Coca-Coli nagle wiemy już, że to jest ten czas, tak samo widząc te barwy wiemy, że to jest promocja świąteczna i nam się to jednoznacznie kojarzy, więc my automatycznie, e, w zachowaniu konsumenckim mamy poczucie, o, jest czas na zakupy, jest to może prezent, myślimy o tym, że może to być prezent naszych odbiorców, odbiorców, jednocześnie myślimy o tym, o, te to są świąteczne promocje, więc może warto z nich skorzystać, no bo tak myślimy. Podobnie jest z Black Friday, widzimy czarne banery, jakieś minusy w tym okresie na Black Weeks i tak dalej. To samo było. Od razu automatycznie wiemy, o, to są świetne promocje, może warto z nich skorzystać. E, ale ta druga strona medalu jest taka, że to ginie w gąszczu, czyli wszyscy stosują jak gdyby te same barwy, więc faktycznie wyróżnienie się na tym tle, czyli zastosowanie na przykład pewnego symbolu, choinki, bądź bombki, bądź czegokolwiek innego, ale wyróżnienie się kolorem, czyli zrobienie, nie wiem, wielkiej pomarańczowej bombki, e, czy pomarańczowej choinki, czy jakiegoś odjechanego renifera na żółtym tle, może być czymś, co przyciągnie uwagę bardziej, a jednocześnie zachowa ten element.
Dziękuję Ci, Tomek. Przypominam Wam dzwoneczek, łapka w górę. Jeżeli interesujecie się marketingiem, zasubskrybujcie koniecznie nasz kanał.
Tak jest.